Z uwagi na nieprawomocny wyrok sądu imiona i nazwiska oraz niektóre szczegóły zostały zmienione. Dzisiejsza historia rozegrała się w Wolsztynie, niewielkiej, bo liczącej około trzynastu tysięcy mieszkańców miejscowości położonej w Wielkopolsce. Miasto to często nazywane jest europejską stolicą parowozów. To właśnie tam co roku odbywa się parada lokomotyw, która przyciąga miłośników kolejnictwa z najdalszych zakątków świata. Poza tym nic nie wyróżniało tego miejsca. Jak wszędzie miasto żyło swoim rytmem, a lokalna policja borykała się z pospolitymi przestępstwami. Aż do dnia, gdy napłynęło zgłoszenie o zaginięciu osiemnastoletniej Justyny. Wieczór dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące ósmego roku dla Justyny był taki sam jak większość poprzednich. Około godziny dwudziestej osiemnastolatka zjadła kolację w towarzystwie rodziców i dwójki rodzeństwa. Po kolacji cała rodzina obejrzała ulubiony serial. W tygodniu dzieci kładły się spać około godziny dwudziestej pierwszej, gdyż kolejnego dnia rano musiały wstać do szkoły. Był to poniedziałek, więc po weekendzie szczególnie trudno było przestawić się na szybsze pójście spać. Justyna po kolacji oraz obejrzanym serialu również udała się do pokoju. Przygotowała ubrania na następny dzień i położyła się spać. Wtedy otrzymała wiadomość na swój telefon. Zaskoczona dziewczyna poinformowała rodziców, że musi na chwilę wyjść przed dom. Wyjaśniła, że napisał do niej kolega, który chce przekazać pilną wiadomość. Dziewczyna założyła na siebie cieplejszą bluzę, zabrała telefon, klucze i wyszła z domu. Choć Justyna nie wracała do domu przez dłuższy czas, jej rodzice nie byli zaniepokojeni. Wcześniej zdarzało się jej już spędzać czas przed domem ze znajomymi i dyskutować do późnych godzin. Dziewczyna trzy miesiące wcześniej skończyła osiemnaście lat, więc rodzice chcieli dać jej nieco więcej swobody. Ponadto dziewczyna w przeszłości nie nadużywała zaufania rodziców, więc ci nie mieli powodów jej nie ufać. Licząc na to, że córka wróci niebawem do pokoju, mieszkańcy położyli się spać. Gdy rano domownicy zebrali się w jadalni, wśród nich nie było tylko osiemnastolatki. Pierwszą myślą jej matki było, że dziewczyna zasiedziała się do późna i teraz odsypia. Jednak wołanie z prośbą o zejście na śniadanie pozostawało bez odpowiedzi. Dlatego kobieta postanowiła udać się do pokoju córki i ją obudzić. Tylko że w łóżku nikogo nie było. Wszystko wskazywało również na to, że tej nocy nikt w nim nie spał.
Zaniepokojona matka próbowała dodzwonić się do córki, ale jej telefon był wyłączony. Kolejne próby nie przynosiły żadnego efektu. Wtedy kobieta zaczęła dzwonić po znajomych córki, licząc, że może oni będą wiedzieć, gdzie jest Justyna. Ale żaden ze znajomych dziewczyny nie miał pojęcia, co się z nią dzieje. Zrozpaczona matka udała się więc na komisariat policji, aby zgłosić zaginięcie córki. Tam sporządzono protokół i wszczęto poszukiwania. Niestety działania te nie przynosiły żadnych rezultatów. Sprawdzono pobliskie szpitale, noclegownie, ale po dziewczynie nie było śladu. Ojciec Justyny postanowił na własną rękę przeszukać wytypowane przez siebie miejsca, gdzie mogłaby znajdować się jego córka. Sprawdził niemalże wszędzie. Jeździł ulicami miasta, po okolicznych wioskach, a także przeszukał wszystkie znane mu pustostany. Do akcji poszukiwawczej włączyli się również znajomi zaginionej. Postanowili rozwiesić plakaty z jej podobizną. Na nich dokładnie opisali zaginioną koleżankę. Wzrost sto sześćdziesiąt pięć centymetrów, długie czarne włosy. Ubrana w niebieskie dżinsy, fioletową bluzkę z krótkim rękawem i brązową bluzę. Miała na sobie czarne buty. Zdesperowana rodzina, widząc, że w sprawie nie ma żadnych nowych postępów, postanowiła zwrócić się o pomoc do jasnowidza. Według niego dziewczyna na krótko przed śmiercią pokłóciła się z chłopakiem, którego bardzo dobrze znała. Jasnowidz wskazał również, że ostatnią wizję ma w okolicach pobliskiego jeziora. Przez kolejne dwa dni poszukiwania zaginionej Justyny skupiały się w okolicach wskazanego przez jasnowidza jeziora. Jednak nic nie wskazywało na to, aby dziewczyna mogła się tam znajdować. Mijały kolejne dni, a zaginiona osiemnastolatka wciąż nie dawała znaku życia. W Wolsztynie, w którym mieszkała od urodzenia, niemalże każdy zaangażowany był w jej poszukiwania. Wśród mieszkańców pojawiły się także plotki. Mówiono, że dziewczyna uciekła z domu, ale fakty przeczyły tym doniesieniom. Dziewczyna nie miała żadnych powodów, aby uciekać. Nigdy nie sprawiała kłopotów wychowawczych. W szkole uczyła się dobrze, a wśród nauczycieli uchodziła za bardzo dojrzałą i odpowiedzialną, jak na swój wiek. Jak wiele jej koleżanek, Justyna również miała chłopaka. Czasem się z nim spotykała, umawiała na dyskoteki lub spędzała czas w parku. Jednak jej celem było ukończenie szkoły średniej i dostanie się na wymarzone studia. W mieście pojawiła się również plotka, jakoby dziewczyna miała paść ofiarą porwania. W sumie to nie wiadomo dlaczego. Pewnie dlatego, że Justyna była bardzo atrakcyjną i zgrabną kobietą. Zaczęto zatem wiązać jej zaginięcie z uprowadzeniem za granicę i zmuszania do pracy w agencji towarzyskiej. Taka wersja wydarzeń także była sprawdzana przez policję, ale tak samo jak w innych zakładanych hipotezach, ta również nie miała potwierdzenia w faktach.
Jednak jedyny fakt, jakim na ten moment dysponowali śledczy, był taki, że dziewczyna dwudziestego ósmego kwietnia wyszła przed dom i w towarzystwie jakiegoś chłopaka paliła papierosa. Według sąsiadki, która z okna widziała całą sytuację, Justyna była bardzo zdenerwowana. Niestety śledczym nie udało się ustalić, kim był ten tajemniczy chłopak. Policja postanowiła sprawdzić bilingi rozmów z telefonu zaginionej. W ten sposób ustalono, że tuż przed wyjściem z domu dziewczyna otrzymała wiadomość od kolegi Pawła Kowalczyka. Był to jej kolega ze szkoły, a zarazem pierwszy z tych, który mógł wnieść do sprawy coś nowego. W rozmowie z policją mężczyzna wyjaśnił, że faktycznie wysłał wiadomość na telefon Justyny, ale nie otrzymał od niej żadnej odpowiedzi. Twierdził, że chciał z nią porozmawiać, bo od czasu, kiedy poszli do różnych szkół, ich kontakt się urwał. Policja nie miała powodów nie wierzyć w słowa Kowalczyka. osiemnastego czerwca dwa tysiące ósmego roku grupa znajomych zorganizowała imprezę. Kończył się rok szkolny, więc była to kolejna okazja na wspólne świętowanie. Miejsce na ognisko wybrano nieopodal polnej drogi, jakiś kilometr za ogrodami działkowymi przy ulicy Leśnej. Jest to idealne miejsce na takiego typu spotkania. Niewielki kompleks drzew usytuowany pośrodku pól porośniętych zbożem. Podczas szukania gałęzi, które miały posłużyć do rozpalenia ogniska, jeden z uczestników dokonał makabrycznego odkrycia. Wśród sterty gałęzi znalazł ludzkie zwłoki. Na miejsce wezwano policję oraz pogotowie. Śledczy, pomimo tego, że ciało było w daleko posuniętym rozkładzie, nie mieli wątpliwości, że to poszukiwana od kilku miesięcy Justyna. Wskazywały na to części ujawnionej garderoby. Jednak, żeby mieć pewność, potrzeba było wykonać sekcję zwłok i potwierdzić tożsamość ofiary badaniami D N A. Te czynności dały śledczym odpowiedź na podstawowe pytanie, czy doszło do zabójstwa. Badania D N A potwierdziły, że odnalezione ciało należy do zaginionej. Sekcja zwłok z kolei wykazała, że do zgonu nie doszło w sposób naturalny. Według ustaleń przyczyną śmierci był uraz głowy. Jednak biegli nie potrafili jednoznacznie wypowiedzieć się na temat tego, czy do zabójstwa doszło w miejscu ujawnienia zwłok, czy zostały one tam podrzucone. W raporcie biegłego napisano, że ciało leżało w miejscu ujawnienia przez nie krócej niż trzy tygodnie. Lokalna społeczność była wstrząśnięta znaleziskiem. Choć od zaginięcia dziewczyny minęły już prawie trzy miesiące, to każdy miał nadzieję, że Justyna żyje i wkrótce się odnajdzie. Policja z kolei zakończyła poszukiwania i rozpoczęła sprawę o zabójstwo, a sprawca ciągle pozostawał na wolności.
Mijały kolejne miesiące, a sprawa stała w martwym punkcie. Policyjni detektywi przesłuchali kilkudziesięciu świadków, ale żaden z protokołów przesłuchania nie wniósł do sprawy nowych ustaleń. Śledczy nie mieli żadnego oficjalnego tropu. Jednak równocześnie z policjantami referatu dochodzeniowo-śledczego swoje czynności prowadzili policjanci operacyjni. Ich praca na ogół jest poufna, a o finalnych ustaleniach opinia publiczna dowiaduje się w dniu zatrzymania sprawcy. W tej konkretnej sprawie policjanci kryminalni wciąż mieli na uwadze Pawła Kowalczyka. To on był głównym podejrzewanym w sprawie o zabójstwo, jednak brakowało dowodów łączących go ze zbrodnią. Przełom nastąpił w dwa tysiące dziewiątym roku. Wtedy podczas jednej z imprez, będący pod wpływem alkoholu Kowalczyk pochwalił się, że to on stoi za zabójstwem Justyny. Już na drugi dzień policjanci dostali informację o nietypowym wyznaniu chłopaka. Czas uciekał, a sprawa była najwyższej wagi. Dlatego funkcjonariusze zdecydowali się na założenie podsłuchu na telefonie komórkowym jednego ze znajomych podejrzewanego. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Podczas jednej z rozmów Kowalczyk przyznał, że dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące ósmego roku widział się z Justyną. Jednak poprosił rozmówcę, aby nikomu o tym nie mówił. Wtedy też miał powiedzieć, że chciałby cofnąć czas. Niedługo po tej rozmowie zapadła decyzja o zatrzymaniu Piotra Kowalczyka. Już podczas pierwszego przesłuchania zatrzymany przyznał się, że feralnego dnia spotkał się z dziewczyną. Według jego zeznań tego dnia wypił troszkę alkoholu. Wtedy wysłał wiadomość do Justyny, że chce się z nią pilnie spotkać. Dziewczyna, nie wiedząc o co chodzi, zgodziła się na krótkie spotkanie. Mężczyzna zaproponował, że przyjedzie skuterem pod jej dom. Po kilku minutach chłopak zaproponował, aby odjechali w bardziej ustronne miejsce. Wtedy oboje pojechali w kierunku lasu, gdzie byli zupełnie sami. Według zeznań zatrzymanego dziewczyna miała zaproponować krótki spacer. Według jego relacji Justyna miała potknąć się i upadając, z całej siły uderzyła głową o wystający z ziemi kamień. Mężczyzna wyjaśnił, że próbował ratować koleżankę, ale gdy się nad nią pochylił, ta nie dawała znaków życia. Następnie podniósł leżący na ziemi kamień i z całej siły uderzył nieprzytomną dziewczynę w głowę. Nie potrafił wyjaśnić, dlaczego tak postąpił. Twierdził, że był w szoku i nie wiedział, co się z nim dzieje. Jednak kolejne wyjaśnienia świadczyły, że działał zupełnie świadomie.
Zabrał telefon komórkowy, jaki dziewczyna miała przy sobie, po czym wysłał do siebie wiadomość, sugerując, że ta nie ma czasu się z nim tego dnia spotkać. Następnie wyrzucił telefon do jeziora, chcąc w ten sposób ukryć treści wiadomości, jakie wysłał tego dnia do dziewczyny. Pomimo że je wcześniej skasował, bał się, że policja w jakiś sposób odczyta treści rozmowy. Mężczyzna zapytany, po co w ogóle pojechał do lasu, stwierdził, że nie pamięta, bo był zbyt pijany. Później twierdził, że Justyna chciała zobaczyć jakieś fajne miejsce, gdzie spotyka się młodzież. Ale ta wersja dla śledczych była absurdalna, bo dziewczyna przecież od urodzenia mieszkała w Wolsztynie i doskonale znała topografię terenu. Poza tym miejsce to znajdowało się zaledwie dwa kilometry od jej domu. Śledczy nie uwierzyli w zeznania chłopaka, który zaraz po pierwszym przesłuchaniu poprosił o spotkanie z obrońcą. Po konsultacji z adwokatem zupełnie zmienił linię obrony. Przede wszystkim odwołał to, co powiedział wcześniej śledczym, po czym odmówił składania wyjaśnień. Sąd, mając na uwadze to, co wydarzyło się wcześniej, postanowił aresztować chłopaka na okres trzech miesięcy. W mieście wielkim zaskoczeniem była wiadomość o zatrzymaniu Piotra Kowalczyka w sprawie śmierci Justyny. Pochodził on bowiem ze znanej w całym mieście rodziny lekarzy. Ludzie nie mogli uwierzyć, że chłopak pochodzący z porządnej i szanowanej rodziny mógłby dopuścić się takich czynów. Całą sytuację uważano za wielką pomyłkę i nieporozumienie. Znalazła się również część społeczeństwa, która uważała, że chłopak pochodzący z bogatej rodziny, któremu pieniądze uderzyły do głowy, mógł posunąć się do tak okrutnego czynu. W szczególności wspominano, że podczas pogrzebu stał obok rodziców Justyny i widział ich cierpienie po stracie dziecka, a mimo wszystko wciąż ukrywał swoją tajemnicę. Podczas prowadzenia czynności okazało się, że dziewiętnastolatek jest doskonale znany tamtejszym policjantom. W przeszłości był podejrzewany o zaatakowanie personelu jednego z okolicznych sklepów. Było to rok przed zaginięciem Justyny. Chłopak wspólnie z dwoma innymi kolegami obezwładnił ekspedientkę sklepu, po czym skradł kilkadziesiąt złotych oraz kilka paczek papierosów. Policja szybko namierzyła i zatrzymała sprawców, którzy uciekli na rowerach. Ale to nie była jedyna taka sytuacja z udziałem Piotra Kowalczyka. Kilka miesięcy przed napadem na sklep wspólnie z dwoma kolegami napadł na salon urody. Sprawcy ubrani w kominiarki weszli do salonu, grożąc pracownicy, jak później się okazało, śrutowym pistoletem. Kobieta oddała kilkuset złotowy utarg, a sprawcy zbiegli. Jednak ani za jedno, ani za drugie przestępstwo nie odpowiedział. Co prawda sąd zastosował dozór policyjny, ale wkrótce sprawcy ukończyli osiemnaście lat, więc sprawa za czyn popełniony jako nieletni została zapomniana.
Wśród znajomych Piotr uchodził za osobę o wysokim mniemaniu. Lubił przechwalać się w towarzystwie i sprawiał wrażenie, jakby wszystko mu się należało. Gdy czegoś nie dostał, robił się agresywny. Często na imprezach chłopak przechwalał się znajomym, że podkrada recepty ojcu, a następnie wykupuje leki, żeby się nimi odurzać. Te wszystkie informacje utwierdziły śledczych, że zatrzymany nie jest grzecznym chłopcem z dobrego domu, a być może zabójcą. Ale winę trzeba było udowodnić. Po długich miesiącach ciężkiej pracy dochodzeniowej i operacyjnej funkcjonariusze ustalili jedną, najbardziej prawdopodobną wersję wydarzeń. Około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści Kowalczyk spotkał się z Justyną pod jej blokiem. Następnie zaproponował przejażdżkę pożyczonym wcześniej skuterem. Dziewczyna zgodziła się i wspólnie odjechali w stronę lasu. Tam najprawdopodobniej doszło między nimi do kłótni, a być może nawet do rękoczynów. W pewnym momencie chłopak wziął do ręki kamień i znajdując się około pół metra za nią, uderzył dziewczynę w głowę. Dziewczyna musiała być zaskoczona, ponieważ na jej ciele nie ujawniono żadnych śladów wskazujących na to, że próbowała się zasłaniać lub bronić. Prawdopodobnie po pierwszym uderzeniu upadła na ziemię. Być może już wtedy straciła przytomność. Sprawca pochylił się nad dziewczyną i zadał jej co najmniej dwanaście kolejnych ciosów w głowę. Później porzucił zwłoki i uciekł. Na miejsce przyjechał następnego dnia. Za dnia chciał sprawdzić, czy nie zostawił śladów mogących doprowadzić śledczych do jego zatrzymania. W tym celu pożyczył od jednego z kolegów buty o innym numerze niż sam nosił. Zacierając inne ślady, pozostawił na miejscu zbrodni tylko te, które nie pasowały do jego obuwia. Do dziś niewiadomą pozostaje motyw tej zbrodni. Przecież oboje znali się od dziecka. Nigdy nie byli parą i nic nie wskazywało na to, że którejś z nich pałało większym uczuciem. W późniejszym czasie krążyła plotka, że dziewczyna dowiedziała się o innych napadach kolegi, a ten, z obawy przed więzieniem, postanowił się jej pozbyć. Rodzina zatrzymanego wynajęła trzech najlepszych adwokatów. Ich zadaniem było wybronić syna ze stawianych zarzutów. Ci nie próżnowali, zadawali mnóstwo pytań świadkom, szukając najmniejszych nieścisłości. Domagali się uniewinnienia ich klienta, sugerując błędy w śledztwie. Wydali wniosek o powołanie nowych biegłych w sprawie, a nawet wniosek o ponowne badanie zwłok w celu ustalenia dokładnego czasu zgonu. Jednak prokurator nie dawał wiary w niewinność oskarżonego. Jego opis z pierwszego przesłuchania pasował do późniejszych ustaleń. Prokurator zażądał dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności dla Krzysztofa Kowalczyka. Sąd okręgowy przychylił się do wniosku prokuratury i skazał mężczyznę właśnie na taką karę.
Wyrok do dziś nie jest prawomocny.